Cześć! Rower nowy czy używany? To jest pytanie, które zadaje sobie chyba każda osoba, która poszukuje dla siebie nowego sprzętu. A pokusa jest ogromna, dlatego że kupując rower z drugiej ręki można trafić na jakąś okazję, która sprawi, że w znacznie niższych pieniądzach kupimy wyraźnie lepszy sprzęt. Zacznijmy więc od zalet rowerów używanych. Tak jak powiedziałem na wstępie, trafiają się okazje, ale generalna zasada jest też taka, że mając do dyspozycji określony budżet i wydając tą kwotę na rower używany, możemy być pewni, że kupimy znacznie wyższej klasy rower niż wydając te pieniądze na rower nowy. To jest niewątpliwie pierwsza i chyba największa zaleta rowerów używanych. Z kolei podchodząc do sprawy od drugiej strony, czyli na przykład jeżeli szukamy roweru, który będzie nas dowoził do pracy, to stoimy przed prostym wyborem. Możemy kupić używkę za 500-600 zł albo nowy rower za minimum 1500. Więc jakby na to nie patrzeć, zawsze kupno roweru używanego to jest swego rodzaju okazja. Okazja, która może mieć jednak sporo wad. Taką najbardziej podstawową wadą roweru używanego jest fakt, że tak naprawdę ryzykujemy. Ryzykujemy to, że nie znamy jego stanu technicznego. Nie wiemy, czy ten rower miał jakieś upadki, czy być może rama nie jest naprawiana, nie wiemy, w jakim stanie są łożyska i tak naprawdę od naszej wiedzy i naszych umiejętności oceny stanu technicznego takiego roweru zależy to, czy kupimy rower, który jest okazją, czy kupimy po prostu kota w worku, który okaże się przedmiotem, w który będziemy musieli zainwestować mnóstwo pieniędzy, żeby doprowadzić go do używalności i takiego stanu, jakiego oczekujemy od roweru, który ma być sprawny i cieszyć nas po prostu fajną jazdą. Fakty są jednak takie, że kupując rower używany zawsze trzeba być gotowym na jego doinwestowanie, ponieważ praktycznie się nie zdarza, żeby na rynku trafiały się rowery, które są w stanie idealnym. Z kolei kupując nowy rower, możemy być spokojni, że przez pierwszy okres użytkowania, czasami to jest rok, czasami dwa, czasami trzy, w zależności od tego, jakiej klasy jest to rower oraz ile kilometrów rocznie pokonujemy, a także w jakim terenie i w jakich warunkach jeździmy. Natomiast na pewno możemy być pewni, że rower nowy nie jest zużyty i na takim rowerze śmiało pokonamy dość sporo kilometrów, zanim potrzebne będą jakiekolwiek nakłady finansowe. Jednym słowem, nie ryzykujemy. Kupując rower używany, ryzykujemy tak naprawdę duże inwestycje po jego kupnie, natomiast kupując rower nowy, znamy jego stan techniczny, wiemy, że jest to rower nowy i tak naprawdę tylko od klasy tego roweru będzie zależało to, jak szybko on się zużyje. Kolejną zaletą nowego roweru jest fakt, że posiadamy na niego gwarancję. To jest nie bez znaczenia, ponieważ zdarza się, że rowery mają jakieś wady materiałowe, czy to w ramie, czy w komponentach, a w zależności od producenta otrzymujemy 1 bądź 2 lata gwarancji na osprzęt oraz często dłuższą gwarancję, nawet dożywotnią na ramę. I to bardzo istotne, ponieważ Dzięki temu po prostu uzyskujemy takie poczucie bezpieczeństwa, a wydając dużą kwotę na nowy rower, warto mieć takie poczucie bezpieczeństwa. Z mojego punktu widzenia ogromną zaletą kupowania nowych rowerów jest również to, że otrzymujemy to, co w tym momencie jest najbardziej nowoczesne i najbardziej świeże, jeżeli chodzi o technologię. Czyli na przykład mając do wyboru między rowerem górskim sprzed 10 lat, który jest bardzo wysokiej klasy, ale ma zupełnie inną geometrię, małe koła w rozmiarze 26 cali, osprzęt, który jest, no można powiedzieć, nie dzisiejszy, a wydać te pieniądze na nowy rower, który jest zbudowany według najnowszych standardów, to ja chyba wolałbym kupić sobie rower nowy, gdzie nawet te podstawowe komponenty typu Shimano Deore będą lepsze niż XTR sprzed 10 lat. Dlaczego? Postęp technologiczny sprawił, że nawet w tych tanich grupach producenci są w stanie zaoferować bardzo wysoki poziom jakości działania. To nie jest tak, że ten stary XTR ma gorszy łańcuch czy gorsze zębatki. Być może nowe zębatki, nowe kasety, nowe łańcuchy zużywają się szybciej niż te sprzed 10 lat, ale niewątpliwie same hamulce, układ hydrauliczny czy na przykład amortyzacja to są komponenty, które są po prostu współcześnie o jedną klasę czy o dwie klasy wyżej, jeżeli chodzi o jakość działania i awaryjność niż te poprzednie z poprzednich lat. Przechodzimy do wad nowych rowerów. Można powiedzieć, głupia sprawa, nowy rower i ma wady. Oczywiście nowy rower nie ma wad, natomiast w takim podejściu rower używany czy nowy, oczywiście naturalnym minusem kupowania nowego roweru jest fakt, że za kwotę X otrzymujemy sprzęt, który jest niższej klasy. I tak naprawdę w wielu przypadkach, na przykład wtedy, kiedy trafimy na rower, który jest mało zużyty, albo wtedy, kiedy kupujemy rower szosowy, gdzie tak naprawdę jest niewiele elementów, które mogą się zużyć, często wybór roweru z drugiej ręki będzie po prostu dobrym posunięciem. Jeżeli chodzi o nowe rowery, sprawa jest jasna. Znamy jego stan techniczny, jest to rower nieużywany oraz znamy jego cenę, łatwo zestawić poziom tego, co otrzymujemy, ile na to wydajemy. Natomiast jeżeli chodzi o rowery używane, warto mieć na uwadze kilka spraw, ponieważ jest to temat o wiele bardziej skomplikowany. Przede wszystkim warto powiedzieć, że różne typy rowerów różnie się zużywają i są pewne gatunki rowerów, które warto kupować używane, a inne, które może nieco mniej warto. Na pewno rowery, które są mało skomplikowane, to są te typy, które warto kupować w przypadku rowerów używanych. Choćby takie rowery szosowe, czy na przykład gravele, jakieś trekkingi. Te rowery najczęściej jeżdżą w dobrej pogodzie, w dobrych warunkach, na trasach, gdzie jest mało wertepów. Dodatkowo są bardzo proste w swojej budowie. Choćby taka szosówka, tam nie mamy żadnej amortyzacji, jedynie rama, napęd. Tam zużywają się głównie łożyska, zębatki, jakieś elementy typu ogumienie, owijka, linki pancerza i tak naprawdę nic więcej. Jeżeli taki rower jest zadbany, to nawet jeżeli ma 5 czy nawet 7 lat, to może być naprawdę w dobrym stanie i warto taki rower rozważyć. Natomiast inne, bardziej skomplikowane typy rowerów, choćby rowery enduro, jakieś downhillowe, dirtowe, tam gdzie mamy dużo zawieszenia, dużo jakichś układów hydraulicznych, sztyca regulowana, to są wszystko potencjalne elementy, które mogą się zepsuć i pamiętajmy o takiej jednej istotnej zasadzie. Im bardziej skomplikowany jest rower, im droższy jest rower, tym więcej ryzykujemy, bo potencjalnie kupując zaawansowanego górala sprzed 10 lat, który kosztuje nas na przykład 4000 zł, ale wysypie się w nim choćby tłumik w amortyzatorze, to jego naprawa może kosztować nas 1000 zł i tak naprawdę cała ta inwestycja przestaje być opłacalna. W kontekście zaawansowanych rowerów warto jeszcze pamiętać o jednej rzeczy. Często pewne elementy są produkowane dość krótko. Na przykład SRAM Red etap pierwszej generacji. Obecnie często nie da się już dostać nawet części zamiennych do tego napędu i w takiej sytuacji, jeżeli coś nam się zepsuje, to po prostu będziemy zmuszeni wymienić całą grupę osprzętu. To na pewno będzie bolało nasz portfel. Jak sami widzicie, gra jest warta świeczki, bo można trafić na okazję i kupić naprawdę dobry rower, który będzie w atrakcyjnej cenie, ale jednocześnie można nieźle wtopić i w reanimację używanego sprzętu włożyć naprawdę sporo pieniędzy. Jest taka jedna prosta zasada, którą warto stosować. Jeżeli kupujecie jakiś używany rower, który jest zaawansowany, ma skomplikowaną amortyzację albo jakiś ciekawy elektroniczny napęd, sprawdźcie sobie, czy w ogóle są dostępne części zamienne do tego roweru, albo ile kosztuje prosty serwis choćby zawieszenia. Wejdźcie na stronę serwisu rowerowego albo zadzwońcie do ulubionego serwisu amortyzatorów i sprawdźcie, czy jest możliwy, czy są części zamienne oraz ile kosztuje serwis choćby amortyzatora. To na pewno wiele podpowie Wam w kontekście tego, ile pieniędzy będziecie musieli włożyć w ten rower i tak naprawdę, żeby taką skuteczną kalkulację wykonać, warto sumować sobie właśnie koszty serwisu, koszty wymiany napędu, wszystkich łożysk i ogumienia i wtedy zobaczyć, czy w ogóle ten rower będzie się opłacał, czy jednak może lepiej kupić coś innego albo rower nowy. Na koniec musicie sobie sami odpowiedzieć na pytanie, czy kupić rower nowy, czy używany. W pewnym sensie rower nowy to małe ryzyko, bo wiecie, ile płacicie i wiecie, za co płacicie. Natomiast rower używany może okazać się okazją, ale może okazać się również sprzętem, w który zainwestujecie sporo pieniędzy. Dlatego kalkulując nowy czy używany, zawsze porównujcie kwotę roweru nowego z kwotą roweru używanego plus jego serwisu i części zamiennych, które będą wymagały wymiany. Jeżeli podobało Ci się to wideo, nie zapomnij zostawić kciuka w górze, a żeby być na bieżąco z naszymi treściami, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał na YouTubie. Dzięki, do zobaczenia.